Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek z moimi planami czytelniczymi na październik. W tym odcinku opowiem Wam również o wszystkich maratonach, inicjatywach czytelniczych, o klubach książki. Jest to w dużej mierze taki odcinek organizacyjny. Jeżeli Wy macie jakieś pytania do mnie, jakieś wątpliwości, to również możecie oczywiście te pytania śmiało zadawać na dole w sekcji komentarzy. A ja chyba już nie przedłużam i zapraszam Was po prostu do tego filmiku. Mam herbatkę, która nie jest aż tak ciepła i nie mam kota, więc myślę, że jest bezpiecznie i nikogo nie obleję. Zapraszam do filmu. Na początek Klub Polskiej Książki Klasycznej. Znowu w październiku oczywiście będziemy czytali jedną książkę w ramach działalności klubu, który trwa <laughs> nieprzerwanie od lutego tego roku i mam wrażenie, że działa bardzo dobrze. W poprzednim miesiącu, czyli we wrześniu, czytaliśmy Trędowatą. Ja przeczytałam Trędowatą oczywiście i zobaczyłam ekranizację filmową. O Trędowatej nagram film. Myślę, że pojawi się na moim kanale w przyszłym tygodniu i już teraz mogę Wam zdradzić, że ta książka mi się naprawdę podobała, więc zachęcam Was do tego już teraz, żeby ten film w przyszłym tygodniu zobaczyć. A teraz w październiku będziemy czytali długo wyczekiwaną przeze mnie Lalkę Bolesława Prusa. Jest to chyba taki najbardziej popularny i ceniony polski klasyk literacki. Ja akurat pamiętam, że w liceum Lalkę przeczytałam od deski do deski i też pamiętam, że Lalka jest akurat bardzo szczegółowo omawiana, więc po prostu wiele z motywów, zakończenie Lalki pamiętam bardzo dobrze, ale jestem teraz innym człowiekiem niż ja w liceum. Minęło trochę lat, nie wiem dokładnie ile, bo nie jestem aż tak szybka w matematykę, natomiast jestem zdecydowanie innym człowiekiem. Myślę, że nawet bym się nie poznała, gdybym spotkała się swoją wersję z liceum. Po prostu bardzo się zmieniłam. I też na pewno zmieni się mój odbiór Lalki, więc jestem bardzo ciekawa, jak mi się spodoba. Zaczęłam już wczoraj wieczorem czytać, natomiast przeczytałam kilka stron zaledwie. Mam to wydanie, to jest wydawnictwo MG, które jest takim troszeczkę klocem, nie do końca poręcznym do czytania, natomiast ma przepiękną okładkę. Najprawdopodobniej będę sobie czytała tę książkę naprzemiennie ze słuchaniem audiobooka, no ale jeszcze nie wiem na pewno. Oczywiście po skończonej lekturze mam zamiar zobaczyć serialową ekranizację. Jestem też jej bardzo ciekawa. Oczywiście Lalka w bardzo dużym skrócie to światło na rzeczywistość w XIX-wiecznej Warszawie. Teraz jak byłam w Warszawie, to widziałam, że jest tam szlak, gdzie są zaznaczone miejsca, w których usytuowana była akcja tej powieści. I miałam taki pomysł, żeby sobie właśnie teraz podczas czytania Lalki Warszawę odwiedzić.
I nawet nagrać taki materiał, gdzie przechodzę przez te miejsca. Natomiast nie jest to możliwe, bo mam chorego pieska, który wymaga mojej opieki. Więc tak, do Warszawy nie pojadę, ale będę mogła tam wrócić do XIX wieku właśnie w Warszawie i przeczytać Lalkę. Na pewno o tej książce Wam tutaj opowiem, a na bieżąco oczywiście rozmawiamy o niej w grupie na Instagramie, do której niezmiennie Was zapraszam. Jeżeli chcecie do niej dołączyć, wystarczy, że napiszecie do mnie wiadomość prywatną na Instagramie. Tutaj Wam zostawiam moje konto, nazwę mojego konta. Tam na bieżąco rozmawiamy o aktualnie czytanej lekturze. W zeszłym miesiącu, czyli w wrześniu oczywiście, założyłam Patronite, czyli taką możliwość subskrybowania mojego kanału. To jest dla mnie bardzo duże wsparcie, które pozwala mi rozwijać ten kanał. Jeszcze nie wszystko idzie mi bardzo dobrze w tym Patronite. Czasem mi się noga potyka. Przepraszam Was za to, ale to jest po prostu, to był ten wrzesień, był takim miesiącem próbnym. Teraz postaram się bardziej po prostu. W każdym razie chciałabym tutaj nadmienić, że oprócz tego, co możecie tam teraz wyczytać, link do mojego Patronite jest na dole w opisie i tam są konkretne progi. Ja już tutaj nie będę tego powtarzać, bo o wszystkim opowiedziałam w TBR-ze na wrzesień. Natomiast nastąpiły pewne zmiany. Konkretnie dodałam pewną korzyść do progu Jagustynka. To jest próg trzeci za 25 zł, a mianowicie patroni wspierający mnie z tego progu będą ode mnie otrzymywali taki bonusowy film, krótki, bardzo luźny, pogadankowy, cotygodniowy raport czytelniczy. Już takie filmy zaczęłam produkować, one są naprawdę bardzo, bardzo na luzie. I to jest taka, wydaje mi się, dodatkowa korzyść, którą chciałam Wam zaproponować. Oprócz tego oczywiście muszę tutaj zaznaczyć, że wsparcie na Patronite jest dobrowolne, natomiast ja Was do tego oczywiście zachęcam i osobom, które mnie wspierają na Patronite, jestem ogromnie wdzięczna. Dzisiaj w tym odcinku po raz pierwszy na końcu będzie tablica z podziękowaniami. Ponawiam tutaj to, co powiedziałam wcześniej. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, jeżeli macie jakieś wątpliwości związane z Patronite, to zachęcam Was do tego, żeby mnie pytać o różne rzeczy. Wydaje mi się, że ja odpowiadam raczej czy to mailowo, czy na Instagramie, czy tutaj w komentarzach. Raczej o ile gdzieś tam pytanie się nie zawieruszy, to jestem w stanie na nie dosyć szybko odpowiedzieć. No i właśnie na mocy mojego Patronite otworzyłam odnogę od mojego klubu Polskiej Książki Klasycznej, Klub Książki Klasycznej Międzynarodowej. Tam razem z patronami wspierającymi mój kanał od progu drugiego czytamy wspólnie klasykę międzynarodową przez następny rok. Wybraliśmy wszystkie lektury już na kolejne kilkanaście miesięcy i myślę, że lektury, które wybraliśmy, są naprawdę bardzo interesujące. Ja Wam nie będę tutaj na tym oficjalnym kanale zdradzała od razu wszystkich. Będę w kolejnych TBR-ach mówiła, co aktualnie w tym miesiącu czytamy. No i właśnie w tym miesiącu, czyli w październiku, wybraliśmy Piknik pod wiszącą skałą. Joan Lindsay jest autorką. Jest to książka australijska. Wybraliśmy wszystkie książki wspólnie, to już chyba mówiłam, więc tutaj jeszcze raz to w sumie powtórzę. Jest też grupa na Instagramie, gdzie dyskutujemy o książkach, które aktualnie będziemy czytać. Natomiast pojawił się taki pomysł, żeby przyszłościowo tą grupę przenieść na Discorda, ale to jest jeszcze kwestia otwarta. Po przeczytaniu Pikniku pod wiszącą skałą na pewno zobaczę sobie kultową ekranizację z roku 1975 o książkach czytanych w klubie książki dla patronów. Nagrywam dedykowane filmy również, które są dostępne tylko dla patronów. Ostatnio taki film się pojawił i jest to film o Zabić Drozda Harper Lee. To jest w ogóle bardzo ciekawa lektura, która wzbudziła niezwykle mieszane odczucia wśród moich patronów i również we mnie. No i myślę, że dużo ciekawych dyskusji się pojawiło w związku z Zabić Drozda. Dyskusji przede wszystkim na temat dyskryminacji rasowej. Mam nadzieję, że Piknik pod wiszącą skałą, chociaż jest to pozycja zupełnie różna pod kątem tematyki, też będzie dla nas taką inspiracją do prowadzenia ciekawych rozmów o książce i filmie. Jeżeli chcecie dołączyć do klubu książki, oczywiście możecie to zrobić, tylko musicie zostać moimi patronami. Wszystko jest na dole, na dole jest link i tam są wszystkie informacje o progach wsparcia i o możliwościach dołączenia do mojego klubu. Jeżeli do takiego klubu dołączycie, to znaczy jeżeli zostaniecie moimi patronami, to ja już potem wszystkie informacje Wam przedstawiam w mailu. To jest thriller, taki troszeczkę oniryczny, który opowiada o grupie dziewcząt, uczennic, które razem z nauczycielkami wybrały się w pewne miejsce na piknik. Miejsce te nazwane jest właśnie Wiszącą Skałą i po tym wydarzeniu kilka z dziewczynek i jedna z nauczycielek nie wróciła nigdy. Więc to faktycznie brzmi jak thriller. Ja nigdy nie miałam styczności ani z tą książką, ani z ekranizacją filmową, więc jestem podekscytowana i wydaje mi się, że tematycznie też bardzo ta książka pasuje do październikowej aury. Ja bardzo lubię dopasowywać zawsze lektury, które czytam, do tego, co widzę za oknem, więc to też jest dla mnie dodatkowy plus.
Oczywiście w październiku kolejna edycja czytelniczych podróży po świecie, choć muszę się tutaj przyznać, że jeszcze nie rozprawiłam się z miesiącem amerykańskim, konkretnie z miesiącem USA, który organizowałam we wrześniu. Nie rozprawiłam się dlatego, że wciąż słucham w audiobooku jednego z reportaży, który sobie zaplanowałam na wrzesień i jest to Imperium Bólu, Baronowie przemysłu farmaceutycznego. Jestem już za połową w tym reportażu, więc myślę, że do końca tego tygodnia uda mi się go dosłuchać, ale on jest przeraźliwie długi, ma chyba 1000 stron, więc faktycznie troszeczkę mi zajmuje słuchanie, zwłaszcza że to jest książka, która opowiada o branży farmaceutycznej. Pojawia się tam bardzo dużo nazw leków i ja chcę go wysłuchać z uwagą, więc też staram się na minimalnym przyspieszeniu. No ale oprócz Imperium Bólu udało mi się kilka książek z USA przeczytać. Na pewno opublikuję też w przyszłym tygodniu film. Miałam też taki pomysł, żeby sobie po prostu ten miesiąc USA wydłużyć o pierwszy tydzień października i właśnie dokończyć wtedy Imperium Bólu i przeczytać Miasteczko Salem Stephena Kinga, ponieważ bardzo mnie ta książka zainteresowała z tego powodu, że ona znowu pasuje do października, ponieważ z tego co wiem jest to horror. Po drugie, Miasteczko Salem kiedyś czytałam bardzo dawno temu i wtedy mi się podobała ta książka. Po trzecie, szukałam czegoś, co mnie da radę wystraszyć, ponieważ lubię się bać. Oczywiście <laughs> nie w życiu realnym, tylko na literaturze albo na filmach. No i szukałam właśnie takiej klimatycznej literatury grozy i Miasteczko Salem mi do tego pasowało. A po czwarte, chyba po czwarte, bo już nie wiem ile tych argumentów wymieniłam, wiedziałam, że powstaje serialowa ekranizacja, która będzie dostępna na HBO Max, konkretnie teraz na Max, i chciałam ją zobaczyć, ale zanim ją zobaczę, chciałam przeczytać książkę. Natomiast zaczęłam Miasteczko Salem słuchać w audiobooku i nie do końca mnie wciąga, a też jest bardzo długie, więc chyba w tym tygodniu ten plan porzucę i skończę tylko Imperium Bólu i zamknę miesiąc amerykański. Przejdę od razu do kolejnego maratonu, kolejnej odsłony właściwie, czyli miesiąca australijskiego, który zaplanowałam właśnie na październik. Okazuje się, że w swoim życiu przeczytałam bardzo mało australijskich książek. Co więcej, kiedy szukałam książek do przeczytania z Australii, też miałam dosyć duże problemy. Na pewno najważniejszą książką australijskiego miesiąca jest właśnie Piknik pod wiszącą skałą, ponieważ jest to klasyka.
Australijska, ale oprócz tego wybrałam sobie jeszcze 4 książki, które mam w planach przeczytać i teraz Wam je tutaj pokażę. Pierwsza to Wiedźmy Emily Hart. O tej książce usłyszałam na BookTubie. Wydaje mi się, że u Nicoli Dr. Book, ale mogę się teraz mylić. W ogóle ma przepiękną okładkę ta książka. Ja mam egzemplarz z biblioteki i wydaje mi się, że to będzie taka pozycja raczej rozrywkowa z elementami fantasy. Mamy tutaj historię trzech kobiet, które żyją w różnych czasach i jakoś ich drogi się ze sobą splotą. Mamy rok 2019, 1619 i 1942. Zawsze jak ja tutaj coś pokazuję, to to nie ma absolutnie żadnego sensu. Bardzo chętnie przeczytam coś takiego rozrywkowego, jeszcze o wiedźmach. Lubię takie klimaty i znowu mi to bardzo pasuje do jesieni. No i mam nadzieję, że mnie ta książka wciągnie i zrelaksuje i to jest przede wszystkim moje oczekiwanie. No i jest oczywiście z Australii. Kolejna książka, którą sobie wypożyczyłam, to reportaż Szymona Drobniaka Czarne lato, Australia płonie. Jest to oczywiście książka, która opowiada o serii pożarów, które nawiedziły Australię i właśnie ten moment w losach Australii został nazwany jako Czarne Lato. Oczywiście wiąże się to z katastrofą klimatyczną, z ofiarami wśród zwierząt, ale również wydaje mi się, że wśród ludzi. Mało wiem na ten temat, w ogóle bardzo mało wiem o Australii, więc chętnie poszerzę swoją wiedzę. No i to jest bardzo krótka książka, więc też bez żadnego problemu ją przeczytam. Ja szczerze mówiąc z takimi tematami związanymi z ekologią, z właśnie klimatem niewiele miałam do tej pory do czynienia. Nie do końca mnie też ten temat aż tak interesował, no ale teraz wychodzę z założenia, że powinnam się nim jednak zainteresować bardziej. Zwłaszcza że to, co się teraz dzieje, jeżeli chodzi o klimat, jeżeli chodzi o pogodę, to jest bardzo namacalne, więc tak, jak najbardziej chciałabym poszerzyć swoją wiedzę w tym temacie. No i kolejna książka, którą sobie wybrałam, nie mam jej już tutaj fizycznie, ponieważ będę ją słuchała w wersji audiobookowej, to jest Światło między oceanami. Ja tę książkę kojarzę z ekranizacji filmowej, na której byłam w kinie już kilka dobrych lat temu. Pamiętam, że w ekranizacji gra prywatnie małżeństwo, czyli Alicia Vikander oraz Michael Fassbender. I ta ekranizacja bardzo mi się podobała. Pamiętam, że w kinie nawet się popłakałam, więc sobie chętnie odkurzę tą historię.
dzięki właśnie poznaniu pierwowzoru literackiego i mam nadzieję, że mi się po prostu spodoba. I ostatnia książka, którą sobie wybrałam na australijski miesiąc, to pozycja Mógłby spaść śnieg. Jest to bardzo krótka książka, ponieważ ma 100 stron i opowiada o spotkaniu matki i córki. Jest to taka refleksyjna rozmowa pomiędzy matką i córką, tak przynajmniej zrozumiałam z opisu. Brzmi to ciekawie, natomiast troszeczkę się martwię tym, że ta książka ma tak mało stron, bo ja nie lubię <laughs> aż tak krótkich książek. Zapisałam sobie jeszcze inne książki, które mogą być dla mnie inspiracją, jeżeli któraś z tych, które sobie zaplanowałam, mi się nie spodoba, więc teraz mogę Wam tutaj zdradzić, że jeszcze zapisałam sobie takie tytuły jak Plon oraz Żywe Morze Snów na jawie. Zawsze mylę ten tytuł, więc musiałam spojrzeć. I być może sobie w trakcie tego miesiąca australijskiego zrobię jakąś rotację. Natomiast ja też fabularnie starałam się w te książki jeszcze nie wdrażać. Wybrałam sobie też 3 filmy australijskie do obejrzenia w październiku. Kierowałam się nagrodami, jakie przyznaje Australijski Instytut Filmowy. Wybrałam po prostu laureatów z poprzednich lat, których nie widziałam, bo wiele spośród tych filmów nagrodzonych jednak już widziałam. Natomiast są takie 3 filmy, które bardzo mnie zainteresowały, no i jeszcze nie miałam okazji ich oglądać. Pierwszy to film Sweet Country. Opowiada o aborygenie, który w samoobronie zastrzelił białego człowieka. Brzmi to ciekawie, zwłaszcza że kwestia aborygenów w Australii to jest taki temat bardzo palący, bulwersujący i również taki, na który wiem za mało, więc swoją drogą fajnie byłoby przeczytać jakąś książkę na ten temat. Wydaje mi się, że Plon, który tutaj tylko wymieniłam, dotyka tematu, ale jeżeli znacie jeszcze coś, na przykład z literatury faktu o kwestii traktowania aborygenów w Australii, nawet z takiej perspektywy historycznej, to będę bardzo wdzięczna za Wasze polecenie. Wybrałam sobie jeszcze taki film jak Nitram, który opowiada o chłopaku, który dokonuje jakiegoś zamachu terrorystycznego w Australii. O tym filmie słyszałam bardzo dużo pozytywnych recenzji. I ostatnia produkcja, którą sobie wybrałam, to film The Nightingale, którego akcja rozgrywa się w roku 1825. Wydaje mi się, że ten film, z tego co pamiętam na temat opisu, też porusza kwestię mordowania aborygenów, kwestię kolonializmu, więc mam nadzieję, że to będzie po prostu produkcja interesująca i Nie chcę powiedzieć znowu tego słowa edukująca, bo już mi wiele osób powiedziało, że to słowo jest nietrafione, ale znowu mi się ciśnie bardzo na usta, więc powiem edukująca. Ale już Was z góry za nie przepraszam. Jeżeli chodzi o moje plany australijskie, to by było na tyle. Zachęcam Was, jak zwykle, do wzięcia udziału razem ze mną w maratonie australijskim. Zachęcam Was również do tego, żebyście mi polecili jakieś australijskie książki bądź filmy, jeżeli znacie. Możemy zrobić też w sekcji komentarzy zbiór właśnie poleceń australijskich dla osób, które chciałyby wziąć udział w tym maratonie, ale nie mają za bardzo pomysłu, co czytać. Ja ze swojej strony mogę Wam polecić świetny, bardzo rozrywkowy, a jednocześnie emocjonujący i wzruszający film z Kate Winslet w roli głównej. Nazywa się Projektantka. A z książek myślę, że taką flagową książką australijską jest Złodziejka książek. Ja mam kilka problemów z tą historią, natomiast uważam, że warto ją w swoim życiu przeczytać albo do niej wrócić, jeżeli zaciera nam się w pamięci, więc to będzie polecenie ode mnie. Jeżeli chodzi o moje plany czytelnicze na październik, to już zmierzamy do końca, już dosyć dużo tych książek Wam pokazałam, natomiast staram się nie przekraczać takiej magicznej bariery 10 książek w moim TBR-ze, wtedy łatwiej jest mi sprostać, więc jeszcze mamy kilka miejsc i przedostatnia książka, którą Wam tutaj teraz chcę pokazać, to nowa część Ani, Wymarzony dom Ani. <laughs> Nowa, to nie jest nowa część Ani, ja nie wiem, co ja mówię, tylko kolejna część, której ja jeszcze nie czytałam, bo ostatnią częścią, którą poznałam, była Ania z Szumiących Topoli i wydaje mi się, że to już było rok temu, więc najwyższa pora wrócić do Ani, zwłaszcza że jest październik i nic mi się tak nie kojarzy z Anią jak właśnie październik, więc w tym wydaniu ze Świata Książki przeczytam kolejny tom. Mam nadzieję, że da mi dużo komfortu, bo bardzo go teraz potrzebuję. I teraz już ostatnia książka, którą będę czytała w październiku, to jest książka, którą będę losowała i zaraz Wam wszystko powiem, co, jak i dlaczego, tylko muszę znaleźć te moje pojemniczki, w których sobie przygotowałam losy. Więc tak, patroni, którzy wspierają mnie z trzeciego progu Jagustynka, tego za 25 zł, mają taką możliwość, żeby raz w miesiącu wysłać mi tytuł jednej książki i jednego filmu, który chcieliby, żebym przeczytała albo zobaczyła. Niestety część patronów tego nie zrobiła. Bardzo Was proszę, żebyście w przyszłym miesiącu to zrobili i żebyście się nie przejmowali, czy jakąś książkę już czytałam, czy jakiś film już widziałam, bo właśnie to ma być pewne wyzwanie, które również ma mnie sprowokować do albo sięgnięcia po coś, co już widziałam albo czytałam, albo po prostu do poznania czegoś, po co bym sama nie sięgnęła. Nawet jeżeli macie taki pomysł, żebym przeczytała coś dziwnego, typu Rodzina Monet, to też możecie śmiało pisać. Ja się absolutnie nie obrażę ani nic, to jest po prostu pewna forma zabawy, która ma być dla Was też rozrywkowa, ponieważ ja z czytania i oglądania nagram vloga takiego weekendowego, jesiennego, który udostępnię Wam wszystkim, ale teraz będę losowała w jednej, to jest pokrywka na świeczkę, mam <laughs> filmy, a w jednej książki, natomiast nie pamiętam, czy książki są zielone, czy filmy są różowe, nie pamiętam, więc losuję najpierw zielone, a potem różowe i później Wam powiem. Słabo sobie to pozaginałam, ale postaram się nie patrzeć, żeby nie oszukiwać. Losuję z kubki zielonych i to będą, zaraz Wam powiem, i to będą książki, bo wylosowałam Tętniące serce. To fajnie, bo ta książka miała bardzo duże szanse dostać się do mojego klubu książki, do klasyków, które mieliśmy czytać, a nie udało się ostatecznie tej pozycji wygrać, więc fajnie, że będę miała okazję ją poznać. Nie wiem, szczerze mówiąc, za dużo na jej temat. Zlosuję jeden film spośród propozycji moich patronów do obejrzenia. Obejrzę go w ten sam weekend, co właśnie przeczytam Tętniące serce i wylosowałam film La Chimera. Nie oszukiwałam, jakby co, musicie mi uwierzyć na słowo, więc będę czytała Tętniące serce i La Chimerę oglądała w październiku i na pewno nagram z tego vloga. Bardzo dziękuję moim patronom za ich propozycje. Zachęcam do tego kolejnych patronów albo patronów, którzy nie zaproponowali mi swoich propozycji we wrześniu, żeby zrobili to i żeby się nie wahali, nawet jak mają zwariowane pomysły <laughs> na to, co mogłabym czytać albo oglądać.
Słuchajcie, świat się skończył, piekło zamarzło, ja zapomniałam opowiedzieć o chłopach w moim filmie, <laughs> więc tutaj przypominam, że trwa akcja czytania chłopów przez cały rok zgodnie z porami roku, zgodnie z fabułą powieści. I ja już mam za sobą rozdziały wrześniowe oczywiście i powiem Wam, że czytanie wrześniowych rozdziałów we wrześniu to był mój ulubiony moment chyba z zeszłego miesiąca, zwłaszcza że tak się złożyło, że czytałam te rozdziały w trudny dla mnie dzień i dały mi bardzo dużo komfortu i takiego wytchnienia i jestem zachwycona po prostu stylem Reymonta i tym, jak on przepięknie opisał zmieniającą się naturę i oglądanie zmieniającej się natury za oknem i czytanie tak przepięknych i barwnych opisów to jest naprawdę doświadczenie niebywałe, niezwykłe. Bardzo Wam polecam robić też to, co ja, czyli czytać chłopów przez cały rok. Tutaj jest rozpiska, ponieważ udało mi się rozbroić jesień na rozdziały i na miesiące. No i myślę, że dalej będę oczywiście czytać i Was do tego zachęcam. No i już chyba kończę tą wstawkę.
No i jeszcze chciałam Wam powiedzieć, jakie filmy i seriale chciałabym zobaczyć w październiku. We wrześniu było u mnie raczej słabo z chodzeniem do kina. To znowu wynikało z sytuacji z moim pieseczkiem, który wymaga dużo opieki. Natomiast chcę znowu iść do kina. <laughs> Mam jeden film konkretnie, na który najprawdopodobniej się wybiorę w październiku. Jest to nowa część Jokera, w której gra Lady Gaga. Ja jestem jedną chyba z tych nielicznych osób, którym się pierwsza część Jokera bardzo podobała. Nie pamiętam, w którym roku ona wyszła, a nie sprawdziłam sobie tego, ale pamiętam, jak byłam w kinie na tej pierwszej części z moim mężem i pamiętam bardzo dobrze ten dzień, bo ubrałam wtedy do kina spodnie, które miałam już wtedy za ciasne, a teraz nie umiem ich w ogóle już ubrać. Nie wiem, czemu ma służyć ta dygresja, chyba temu, żeby pokazać, że to było już kilka lat temu. W każdym razie chętnie się wybiorę na nową część. Jestem trochę sceptyczna co do Lady Gagi jako Harley Quinn, ale dam szansę i podejdę z otwartą głową. Ja bardzo Lady Gagę lubię jako wokalistkę, ale nie do końca jako aktorkę. No ale zobaczymy. Chociaż no, miała dobre występy, na przykład w Star is Born, Narodziny Gwiazdy. Nie wiem, zobaczymy. Nie jestem przekonana po prostu co do koncepcji tego filmu, no ale na pewno się na niego wybiorę, jeżeli oczywiście pozwoli mi sytuacja z moim pieskiem. A oprócz tego na pewno też będę oglądała różne seriale. Niestety wciąż oglądam Gotowe na wszystko. <laughs> Niestety albo stety. Niestety z tego powodu, że mi to konsumuje dosyć dużo czasu wieczornego i nie jestem w stanie oglądać nowych rzeczy, tylko oglądam ciągle serial, który ma 20 lat, ale bawię się bardzo dobrze, mój mąż się bawi bardzo dobrze, bo oczywiście ogląda ze mną. Jestem na etapie połowy trzeciego sezonu. Jeżeli chodzi o moje ulubione postacie, to najbardziej lubię Brie niezmiennie, a najmniej lubię Susan. I naprawdę dziwię się sama sobie z przeszłości, która uwielbiała Susan i Susan i Mike to była jej ulubiona para. Teraz siebie nie rozumiem, bo Mike to jest absolutnie najgorszy bohater, którego nie jestem w stanie strawić. Natomiast ogląda się ten serial wciąż bardzo, bardzo dobrze. No i zapisałam sobie tutaj dwa seriale, które też chcę zobaczyć za niedługo tak naprawdę. One są na Netflixie, a ja zrezygnowałam z Netflixa jakiś czas temu, ponieważ byłam zirytowana tą biblioteką, która tam jest. Natomiast akurat oczywiście jak z niego zrezygnowałam, to pojawiło się tam coś ciekawego, co bym chciała zobaczyć i chciałabym zobaczyć serial Para Idealna. To jest kryminał na podstawie kryminału, thrillera książkowego z Nicole Kidman w roli głównej. Tutaj się nie spodziewam żadnych cudów, tylko liczę na dobrą rozrywkę i odmurzającą produkcję. Za to spodziewam się komfortowego, jesiennego serialu po produkcji Nikt tego nie chce, gdzie główną rolę gra Christian Bale.
I opowiada ta produkcja serialowa o autorce podcastów i rabinie, którzy się w sobie zakochują, i to brzmi dla mnie super, jako coś takiego bardzo komfortowego, ciepłego na jesień. Ja bardzo lubię też romanse, więc mnie to interesuje. No i chyba tyle, jeżeli chodzi o <laughs> wszystko, co będę czytała, wszystko, co będę oglądała. Jeżeli ten odcinek był chaotyczny, bo mam zawsze takie wrażenie pod koniec nagrywania, to Was przepraszam, ale mam nadzieję, że nie był aż tak chaotyczny, a wszystkie możliwe potknięcia mi wybaczycie. Więc to tyle. Zachęcam Was do tego, żeby dołączać do moich inicjatyw czytelniczych. Zachęcam Was do tego, żeby się podzielić własnymi planami czytelniczymi na październik. Dajcie mi też znać, czy lubicie październik tak jak ja. Ja uwielbiam październik, to jest jeden z top 3 miesięcy w roku. Mój ulubiony miesiąc to jest grudzień. Na drugim miejscu jest październik, a na trzecim miejscu powiedziałabym, że jest wrzesień. Więc widać, że ja jestem jesieniarą. Natomiast nie lubię tych zimowych miesięcy, takich jak styczeń i luty. Ale nie wiem znowu, po co Wam tutaj to teraz opowiadam, najprawdopodobniej to wytnę. Dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!